22 września 2022 roku odebrałem postanowienie trojga sędziów Sądu Apelacyjnego o niewłaściwości swojej do rozpatrzenia mojej skargi na przewlekłość postępowania karnego w sprawie przestępstwa urzędniczego Karola Lipińskiego dokonanego w 2010 roku. To postanowienie, ten wniosek został skierowany do Sądu Apelacyjnego i już 11 października odebrałem pismo skierowane do Sądu Najwyższego z dnia 30 września 2022 roku jako odpowiedź na moją skargę na przewlekłość postępowania prowadzonego w sądzie apelacyjnym. Trwało to ponad rok czasu, kiedy postępowanie ruszyło. Zresztą zaraz pokażę, jak zmanipulowali autorzy tej odpowiedzi, tego pisma skierowanego do Sądu Najwyższego. Mam sygnaturę akt tej sprawy 1 NSP 292/22. Tą odpowiedź sporządził Sąd Apelacyjny, czyli pan prezes Sądu Apelacyjnego, mianowany, protegowany przez Ziobrę Schab Piotr, notabene od wielu lat ścigany przeze mnie jako przestępca togowy. Tak Ziobro właśnie awansuje przestępców togowych. I właśnie chcę pokazać 9 miesięcy przerwy bezczynności w sądzie apelacyjnym. Tutaj autorzy, może zresztą zaraz pokażę, kto sporządził to pismo i kto odpowiada. Pismo jest Piotra Schaba, tak też mamy na początku, we wstępie, a sporządził je wiceprezes, kumpel Przemysław Radzik, również ścigany. No, towarzystwo dobrowe. Zresztą w środkach masowego przekazu na temat Schaba i Radzika jest wiele artykułów w świetle niepozytywnym ukazujących działalność tych panów. Jak już wcześniej podałem, sprawa dotyczy 9-miesięcznego okresu bezczynności.
A wynika to. Zainicjowana apelacją pełnomocnika Lorenza Freimana 26 maja 2021 roku. Chciałbym tylko podkreślić, że jesteśmy jako pokrzywdzeni w sytuacji fatalnej, ponieważ złożenie apelacji to jest kosztowna sprawa, jest to przymus adwokacki. Ta moja apelacja, gdzie w sposób ewidentny chcę dojść do uznania za przestępstwo niewydania decyzji przez urzędnika Karola Lipińskiego, kierownika Urzędu Stanu Cywilnego w Szczecinie w lutym 2010 roku. Z powodu niewydania tej decyzji na mój wniosek opłacony i uzasadniony, bezpodstawny na żądania o faktycznym używaniu mego nazwiska Lorenz Freimann jako warunku rygoru do wydania tej decyzji, byłem zatrzymywany wielokrotnie, szykanowany, grożono mi detencją psychiatryczną, wręcz upodlano i znieważano na każdym kroku. Ta apelacja kosztowała mnie 3200 zł. Złożył ją pełnomocnik adwokat Biernacki i wpłynęła ona, data prezentacji 26 maja 2021 roku. Zresztą tylko jest miesiąc czasu na odwołanie się od wyroku Sądu Okręgowego pierwszej instancji, w którym to sądzie w postępowaniu 8 KO 131 18, czyli od 18 roku, brała udział ścigana przeze mnie Niezabitowska Nowakowska Monika, pozycja 175 listy niegodnych Urzędu Sędziego Przestępców Togowych. 26 maja 2021 roku. I tak oto pan Radzik i Schab ukrywają ten okres 9 miesięcy bezczynności, bowiem z dnia 8 lutego 2022 roku następuje wyznaczenie rozprawy apelacyjnej na dzień 26 maja 2022 roku na godzinę 9. I dopiero wtedy otrzymałem zawiadomienie 19 kwietnia 2020 roku, dowiadując się, co się dzieje właśnie ze sprawą mojej apelacji. 19 kwietnia 2022, a pismo, apelacja złożona 26 maja 2021, czyli przez cały okres 2021 roku trwa bezczynność, ewidentna bezczynność w sądzie apelacyjnym. Natomiast panowie Radzik i Schab w bardzo sprytny sposób ukryli ten okres 9 miesięcy, a przeszli do analizy faktu, że otrzymałem zawiadomienie 19 kwietnia, a już 26 sprawa się odbyła. Czyli w żadnym przypadku nie było miejsca żadnej bezczynności. Tak wygląda właśnie to uzasadnienie schabowo-radzikowe, że wyrok sądu apelacyjnego 25 maja, notabene bezprawny, ponieważ w składzie brał przestępca sędzia Kapiński, co już wyklucza bezstronność, rzetelność tego postępowania i z mocy prawa ten wyrok jest bezzasadny. Ja to podniosłem i złożyłem kolejne wnioski, pisma, zawiadomienia w tej sprawie. Odebrałem 19 kwietnia. Proszę zwrócić uwagę, jak się pięknie manipuluje. 25 maja jest już wyrok, postępowanie, rozprawa. 19 kwietnia 2020 roku odbieram zawiadomienie o tej rozprawie. Czyli 3 dni później, jak już wyliczają, następuje już rozpoznanie sprawy, a 3 dni później ja 22 kwietnia składam skargę na przewlekłość. Perfidia polega na tym, że przecież do dnia 19 kwietnia nie miałem zielonego pojęcia, co się dzieje z tą apelacją złożoną 26 maja 2021 roku. Tak wyglądają ohydne matactwa schabów, Radzików i innych sędziów, których znajdziemy na liście, ogólnopolskiej liście księdzy niegodnych urzędu sędziego. To jest podstawa tej odpowiedzi, uzasadnienia, by mój wniosek, ta skarga na przewlekłość została odrzucona. I wnosi jak na wstępie, czyli odrzucenie mej skargi. Oddalenie skargi wnioskodawcy Lorenza Freimanna z 19 kwietnia 2020 roku. 19 kwietnia 2022, kiedy apelacja znalazła się już w sądzie 26 maja 2021. Brzydzę się takimi, którzy na urzędzie sędziego kompromitują siebie samych, jak i to państwo, którego nie jestem obywatelem.